W Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach otwarto wystawę Miał piękną przeszłość z A K jako organizator i żołnierz. Ekspozycja poświęcona jest Franciszkowi Mazkowi, pseudonim Krogulec. Wystawa jest elementem obchodów nowo ustanowionego przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Narodowego Święta Pamięci o Żołnierzach Armii Krajowej. Informacje o Franciszku Mazku zbieraliśmy już od dawna. Jego życiorysem można by obdarzyć kilka osób, wyjaśnia Szymon Pacyna, autor wystawy, historyk z Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach.
Wyjątkowość jego polega na tym, że jako siedemnastoletni chłopiec zgłosił się do Legionów Polskich, także ta jego epopeja związana z walką o niepodległość ojczyzny zaczęła się w dość młodym wieku, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Nie, nie stanęła tylko i wyłącznie na tym. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku powołany do Obrony Narodowej, walczył we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku w kampanii wrześniowej. Trafił do obozu internowania na Węgrzech. Po powrocie do Polski na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku rzucił się w wir pracy konspiracyjnej wspólnie właśnie ze wspomnianym Ludwikiem Kubikiem, z, z Karolem Chmielem, z Józefem Łotockim. Tworzyli tutaj na terenie naszego powiatu struktury najpierw Związku, Związku Walki Zbrojnej, później Armii Krajowej. Franciszek Mazek w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku mianowany do stopnia podporucznika czasu wojny objął funkcję dowódcy pierwszej kompanii w placówce Sędziszów dwa Gracja.
Jest to kolejna postać, która w znaczącym stopniu działała tutaj na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego i dołączyła do, do zestawu osób, które przybliżamy zawsze w ramach Wojewódzkiego Turnieju Poezji i Prozy Zawsze Wierni. Są to, są, jest to okazja właśnie ten turniej, aby te postaci przedstawić. Natomiast w tym roku w ramach pierwszego właśnie Dnia Narodowego Pamięci o Żołnierzach Armii Krajowej jest ta okazja taka znacznie bardziej, powiedziałabym, lepsza, aby podkreślić właśnie ten, ten wymiar walki o niepodległość.
Franciszek Mazek Krogulec urodził się w Zagorzycach koło Sędziszowa Małopolskiego. Był żołnierzem Legionów Polskich, obrońcą Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, organizatorem i żołnierzem Armii Krajowej, a także działaczem antykomunistycznego zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Po wojnie padł ofiarą represji komunistycznych. Był więziony w czasach stalinowskich. Wystawa prezentuje bogaty zbiór materiałów archiwalnych. Składa się z dziewięciu plansz.
Jeśli chodzi o materiały, to pierwsze, z którymi miałem styczność, to były pamiątki rodzinne, oryginalne dokumenty dotyczące działalności w Armii Krajowej czy, czy później rehabilitacji z lat dziewięćdziesiątych dotyczącej Franciszka Mazka. Część materiałów To są dokumenty zgromadzone w archiwach Instytutu Pamięci Narodowej. One taki dosyć ciekawy i, i dosyć szeroki obraz na temat samego Franciszka Mazka, jak i jego działalności i w Armii Krajowej, i, i w Zrzeszeniu W I N dają. Miałem dostęp również do relacji córki Franciszka Mazka, bodajże w dwa tysiące dwunastym roku ona tutaj była, dosyć sporo rozmów przeprowadził z nią pan Jan Flisak. No i te, te materiały publikował w Biuletynie Sędziszowskim, te wspomnieniowe, także to też bardzo ciekawy obraz. Po połączeniu tych, tych, tych wszystkich materiałów udało się stworzyć.
Agnieszka Ochał, dyrektor Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach, mówi o znaczeniu takich inicjatyw w kontekście zachowania pamięci o bohaterach Armii Krajowej.
Poprzez wystawę o Franciszku Mazku pragniemy przybliżyć właśnie społeczności fakt, że byli między nami bohaterowie, którzy walczyli o niepodległość naszej ojczyzny. Przedstawiamy właśnie ich biografię bardzo skomplikowaną, ich starania o wolność Polski, ich także niesłuszne oskarżenie. Jest doskonała okazja, aby właśnie w tym dniu, w dniu czternastego lutego, uczcić poprzez opracowanie tej wystawy, poprzez zadanie sobie tego trudu, wysiłku, aby przedstawiać, przedstawiać właśnie tą postać.
Pasjonatka regionalnej historii Anna Wenc uważa, że upamiętnienie bohatera, który wziął udział w walce o niepodległość Polski, szczególnie w kontekście działań przeciwko komunizmowi, to ważna inicjatywa.
Na pewno dla następnych pokoleń należy zachować pamięć o naszych przodkach. Ja nieraz na spotkaniach z młodzieżą tak zachęcam młodych: wyłączcie komórki, komputery, porozmawiajcie ze swoimi dziadkami, może pradziadkami i zobaczycie, ile w waszych rodzinach jest różnych historii, o których w internecie nie przeczytacie. I póki jeszcze ich macie, to po prostu korzystajcie z tego, z ich doświadczeń, z ich tej lokalnej właśnie historii i uczestnictwa właśnie waszych członków rodziny w tych, w tych, w tych wydarzeniach, które dla was jest historią i oby tak pozostały.
Dla pani Anny Wenc obchodzony po raz pierwszy w Polsce Narodowy Dzień Pamięci o Żołnierzach Armii Krajowej ma szczególne znaczenie, między innymi ze względu na swojego ojca.
Bardzo jestem wzruszona z tego powodu, że pan prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, która ustanawia właśnie dzień czternastego lutego Dniem Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej. Moja taka osobista refleksja to jest, że szkoda, że tak późno, że ich Akowców już tak mało zostało, niemniej inicjatywa była dobra i dobrze, że została zaakceptowana e, przez najwyższe władze. Zgadza się, mój ojciec był żołnierzem A K. Oczywiście to był temat tabu przez wiele, wiele lat e, po wojnie. Wiem, że jego dowódcą był Karol Pośko, tato miał e, pseudonim Cięciwa. Także w mojej rodzinie, mojej, mąż mojej ciotki był w Armii Krajowej, walczył w bitwie pod Kałużówką. Przypominam, że to jest, była największa bitwa A K w Polsce południowo-wschodniej właśnie w sierpniu czterdziestego czwartego roku. Zachęcam wszystkich młodych do uczestnictwa w tych uroczystościach właśnie sierpniowych tam na Kałużówce. Można dotknąć tej historii, która przed laty właśnie się tam działa. Także wśród moich znajomych, sąsiadów, rodziny było dużo po prostu członków A K. No i na pewno by, by, bardzo by się cieszyli, że taki dzień pamięci ich działalności, bohaterskiej działalności po prostu dzisiaj został ustanowiony.
Wystawa poświęcona Franciszkowi Mazkowi będzie dostępna dla zwiedzających do trzydziestego pierwszego maja.
Serdecznie zapraszamy, szczególnie do zapoznania się właśnie z biografią i dokumentami, które dokumentują fakty z życia Franciszka Mazka.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej został uchwalony przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w hołdzie żołnierzom największej konspiracyjnej armii w podbitej przez Niemcy i Związek Sowiecki Europie.